Yy, Staje się to taką, takim rodzajem pewnej tradycji, że ja mówię bardzo mądre rzeczy, staram się jakoś tak trafić do was, do serc waszych, a on nigdy tego nie puszcza, zawsze to wycina, więc...
Oh baby, this is just how we do. I'm lost, I'm just still thinking about it.
Siemanko, Pitbull T V po raz kolejny w Łodzi. Kręcimy dla Was backstage z K S W sześćdziesiąt cztery. Także klasycznie idziemy przejście po mieście, wpadniemy na ważenie i będziemy dla Was śledzić zawodników.
You never change your mind. I need you when you want me more. Just let me kiss you. I won't break the rules. I wanna think about you, think about you, think about you. You must take me home. It's my heart and soul. I wanna think about you, think about you, think about you. I wanna think about you, think about you, think about you. I wanna think about you, think about you, think about you. Oh baby, I'm a strong girl now. Don't worry, you are here from my fun. That's better when we're chasing the night. So I will never let you down. Oh, tonight, you never change your mind. I need you when you want me more. Just let me kiss you. I won't break the rules. I wanna think about you, think about you, think about you. You must take me home. It's my heart and soul. I wanna think about you, think about you, think about you. I wanna
Bardzo cieszę, że kurde jesteś ty, wszyscy jesteśmy i oby ten wózek...
Ale on też?
Tak, on fajny chłop, dobrze kręci, dobrze. Naprawdę fajnie się was ogląda, lubię bardzo.
Ciebie też.
Zawsze czekam, nie przesadzaj. Zawsze czekam, jak tylko wiesz, jest ten symbol, y, przepraszam. Zawsze czekam, że jak jest ten moment, że o, jest making of, to szósta rano, pies poczeka te dziesięć piętnaście minut, a ja oglądam.
To jest kwintesencja stwierdzenia wszystko jedno.
Skąd jesteś?
Ja z Poznania, a ty?
A ja jestem y, kole Warszawy, to jest takiej wioski małej, jaka się nazywa Zakrzew.
I jak tam się żyje?
Bardzo dobrze się żyje, cisza, spokój, żyć nie umierać, panie kolego.
No.
Waaw, Pologne vraiment accueil bi. Euh, je je crois que dañuy accueillir sportif parce que tout à l'heure bi ma yéegee comme si que Pologne laa dëkk quoi.
Tutaj mój przeciwnik jest naprawdę napięty jak człowieku, jak autobus do Lichenia, naprawdę.
A ty wyluzowany.
No jak zawsze, no. Ale widzę, że pierwszymi, pierwszymi dziesięcioma ciosami będzie chciał mi łeb urwać, tak już czuję.
I co ty na to?
Przyjmę to na klatę <laughs> i pójdę do przodu.
No. Powiedz mi, co ty jutro zrobisz?
Zbiję go.
W jaki sposób? Czym? Nogi, ręce, łokcie, kolana, wiesz, bania.
Wiesz co, plan jest przygotowany tak, żeby w stójce go sobie ładnie poobijać, a Skończyć w innej płaszczyźnie.
Cały czas mówisz o tym gościu, tam o Pudzianie, tak?
Tak, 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 o tym, tym dużym, no. Bo my tak teraz robimy, że właśnie dwóch, dwóch, dwóch małych na jednego dużego.
A to dwa razy tyle co on waży. No, dobrze jest. No to czyli taki jeden Pudzian to dwóch przybyszów.
Nie, nie, nie. <laughs> To, to dobra prawda.
W sumie tak.
No w sumie tak, to sto dwadzieścia jeden kilo.
Jeden przybysz to pół Pudziana.
No.
I wanna think about you, think about you, think about you.
Dareczku, niesamowicie wyglądasz, zaprezentuj, zaprezentuj, no zaprezentuj.
Pitbull West Coast, motherfucker!
One and only guess who's back, motherfuckers? It's me, Wall E, in a place to be. Check, check it out.
Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moonlight. I B I U, I B I I B I U. Now the summer is gone. You had to go back home. Please come and see.
Coffee?
Always. Short, black, strong.
You talking about coffee or about... What are you talking about?
You decide, baby, you decide, eh? <laughs>
Doctor Jones, Jones, calling Doctor
Czyli wnioskuję, że Pudzian je słodycze na co dzień.
Oczywiście, że jem. No łakomczuchem jestem. No jak czasami mnie dopadnie, to cztery pięć czekolad to jest takie na przywitanie. Gdzieś tak. O...
Na dzień dobry.
<laughs> Na dzień dobry. Ale zazwyczaj jest to w godzinach wieczornych, jak już się człowiek rzuci na łóżko. No i rano budzi się czasami jak mały <laughs> dzieciak, upaćkany cały w czekoladzie.
Nie, nie da się podebrać.
No. <laughs> Co ty, trenera chcesz podebrać? Zwariowałeś?
Nie, jak jest ktoś, to jest nawet duży, to ciężko jest podebrać kogoś nisko na nogach.
I want you by my side.
And I hope you'll miss me too.
Come back and stay.
I think about you every day.
I really want you to.
You swept my feet right off the ground. You're the love I found.
Doctor Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, get up now.
Wake up now.
Doctor Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, wake up now.
Wake up now.
I B I U, I B I I B I U, I B I U.
I pięterko niżej. Z powrotem na śniadanko. Ty masz Viagra tutaj?
Viagra.
Cure me, please.
Please cure me.
Zaczynamy od najmniejszego i idziemy, piętrujemy. Który najmniejszy? Dobra, to idziesz pierwszy i wagowo idziemy. Chuj, zobaczymy, jeśli się zatrzymam. Dawaj. Kurwa, ten knur taki jest. To jest taka jedynka. Chuj, ile ważysz? Dwa przybysze.
No bo tam jest sześć jeden, nie?
Tak, no, no to ja samemu, nie? Jest czym pracować, popracowane było za trzy cztery miesiące, więc iść do tablicy, odpowiedź zrobić i... Pracujesz? Zaprocentuję.
Jesteśmy już na Atlas Arenie. Wjeżdżamy do środka.
Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, get up now. Doctor Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, wake up now.
Musi być Bartuś, od razu. Przekazuję berło, przybijam piąteczkę. Co taki zmęczony? Widulek się nie wyspał.
Zjadłem, zjadłem dwie porcje carpaccio i czuję się tak niezbyt w formie, jak widać.
Wygląda znakomicie.
Troszeczkę powiedzieli, że wyglądam jak żul.
Kłamią, chcieliby tak wyglądać.
I look around, every tree whispering my name, touched by the wind. They're playing strange game. I feel like nature has been calling me, but the truth doesn't always come easily.
It was uh, just as planned. It went just as planned, hundred percent.
Sharp elbows.
Sharp elbows, uh, be sharp on my striking. Uh, I knew he was gonna try and take me down, uh, defend the takedown, uh, hit him hard, and just kill him with elbows until he gives up. That was, that was the plan, you know.
What's the plan now?
The plan now is to go back to the drawing board, keep training. I'm not injured. Keep training, and uh, hopefully let's see what name they give me next.
K S W sześćdziesiąt cztery oficjalnie zaczynamy.
That's raging in, need to get out. I can't breathe, I can't eat, I try not to be weak, but it feels like I'm falling. I can't breathe, I can't eat, I try not to be weak.
Uderzenie adrenaliny, znieczulenie, wchodzimy do klatki, lejemy się. A wynik?
Pora brać się do roboty.
Klatka pokaże wynik.
What can I say? This was an absolute war of attrition. Krakowiak, Kęsik. Kęsik came back from a guillotine loss. We thought that maybe psychologically his heart would struggle a bit against somebody as strong as Krakowiak. Krakowiak is like Dracula.
Ja bym się poddał w drugiej rundzie, yy, walcząc z Krakowiakiem. Bym po prostu miał dość. Mówię, nie no, on jest nieśmiertelny chłop, nie? Jeżeli można przyjmować tyle ciosów i dalej walczyć, to znaczy, że yy, ludzka głowa jest lepiej skonstruowana niż myślałem. Gratuluję obu zawodnikom, zajebiście.
Jeżeli runda Krakowiak Kęsik. Pierwsza, nie jest rundą roku. To chyba za dużo patrzyłem w telefon generalnie na poprzednich galach. To jest... To, to było coś, przyznaj, nie? To było bro, to był brawl.
Witam serdecznie.
Jak ci się, jak ci się podobało?
No podobało się, jak widać. Jestem obity.
Co dalej?
Czekam na decyzję od włodarzów. Ja będę gotowy.
Pięknie, piękna robota, naprawdę gratulacje.
Dziękuję bardzo, kocham was.
Bam, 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 bam. Tak będzie.
Chodzę tam zrobić swoją robotę.
Siemano!
Siemano!
Jak tam u ciebie, małolat?
Sehr gut, sehr gut, dobrze, bardzo dobrze. You good?
Good, very good.
Why you hit me? I,
uh, no, you gotta stay ready.
Always, all the time, all the time.
always
Jest zajebiście.
Powiedz mi, czy czujesz to, co ja, gdy dłuży się bez końca.
Wziąć tak, żeby bolało.
Tak jest.
Ale kogo? No, bombardiera przeciwnika.
Na brzegu dnia.
Zacznę od końca, wiem, jak szybko się nudzisz i będę się streszczał, bo czas. Ale jak skończę, zacznie ci się dłużyć. Sorry, kończy mi się czas.
Jeśli świt przyłapie nas, wykrzyczę mu to prosto w twarz. Mamy miłość, chcemy życie brać na błędy, mamy czas. Chcemy dalej dojść niż to wyciągnięcie ręki. Jeśli świt...
Now we have the draw between, you know, contender for the for the title for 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 um, uh, for RoboCop, and then we still have the three top fights to go, four top fights to go still. Man, what a, what an absolute amazing card. Super excited for these next four.
Myślałem, że, że Bałek, wiesz. Ale jeżeli Pietrzak wygrał pierwszą rundę, był odjęty punkt, to jest dziesięć osiem, dwie następne Musajew, mógł być remis.
Taki wynik miał rację bytu. Kwestia pierwszej rundy. Jeżeli uznali, że Pietrzak dziesięć dziewięć, odjęty punkt dziesięć osiem, ma to rację bytu i nie ma się o co rzucać.
No to co zaraz?
Dwie stówy dawaj.
Nie mam siana, jestem z Poznania, człowiek. Zwariowałeś?
Zwariowałem. <laughs> Dlatego oddaj kamerę, sprzedam ją, będę miał dwie stówy.
Cudowna czapeczka, to mi się najbardziej podoba dzisiaj, wiesz?
Styl rowerski.
Wykrzyczę mu to prosto w twarz. Mamy miłość, chcemy życie brać na błędy, mamy czas.
Chcesz być w materiale czy nie?
Chcę być.
To powiedz coś mądrego.
Dlaczego pijesz podczas pracy? Jesteś w K S W, dobrze ci idzie, myślę, że ci troszkę jednak soduwa odbiła, bo widzę cię z alkoholem. O co chodzi?
Znasz charakter firmy Pitbull?
Znam.
Picie w pracy jest tam obowiązkiem.
Czy mogę dostać jakąś umowę?
Jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt Nie mówimy nie! Jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt. Nie mówimy nie! Jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt. Co? Nie mówimy nie! Jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt. Jeśli świt przyłapie.
Kurde, nie mam normalnie wody w ustach, ale jest super, zajebiście i dziękuję za doping, było prze... No kurde, moje marzenie przy takiej publiczności zawalczyć. Pozdro mordy, pozdro!
Fit kanapka na gryczanym chlebie.
R D improvise sa maîtrise au micro. Pas de surprise si je vise et méprise au micro. Et Pitbull est là aussi, ouais ouais.
Ja, ja też przeważnie jak sobie wypiję odżywkę białkową, to wtedy zaczynam dobrze beatboxować. Znaczy mi się wydaje, że dobrze. Mogę zaprezentować coś.
Dawaj.
Puf, puf, puf. Albo...
Zajebiście.
Albo e, po co ci kapusta? Po co ci kapusta? Po co ci kapusta?
Wiesz co?
Napij się, napij, napij.
Dynamite, oh, dynamite, oh. You and me are meant to be. Dynamite, oh, dynamite, oh. So take me in your arms, baby. Dynamite, oh, dynamite, oh. Light me up and set me free.
Ty, on nawet ciężko nie oddycha.
Ba, dawaj jeszcze mocniej, bo tak się jest.
Sushi ci podjem, co?
Jedz tylko sushi, bo ja nie lubię bardzo e, surowego, wiesz?
Rutek, ty kickbokserze!
Ty, ale farcioch, nie, człowieku? Ja tu kopię kilka razy na dół, a on się schylił. Nie wiem, sama noga poleciała, ja tego nie chciałem. Przemo! Mamy to? Dobrze poszło? Dobrze poszło? Panowie, jeszcze z wami sobie pogadam, chodźcie do tyłu, idziemy.
Light me up and set me free.
Bang, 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 girl want to be.
Mógłbyś nie, mógłbyś nie zaczepiać Pudzianatora?
Ale tu powiedziałem, że pewne jest w życiu to, że umrzemy i pewne jest to, że Mariusz będzie zawsze taki sam.
Tak.
All day. Love how you moving your body shape, shake it only for me. Straight fire. See the girl, me no want you perfect, we be doing this all night. Champagne a buzz mouth tobacco where we popping it like dynamite. When we touching at the street and we fresh at the feet, tell the D J turn up the beat.
Słuchaj, Anzor stawia, że Pudzian wygrał, wygrał Oplatą. Co o tym myślisz?
Ja bardziej stałem na krę... skrętówkę.
Odwrotna?
Odwrotna, odwrotna, tylko odwrotna.
Latająca.
Tak, tak, tak.
Odwrotna, latająca skrętówka, Pudzianator górą.
Od razu kręci się pod nogę i będzie gitara.
Polska górą!
Nie dałoby nic.
To i tak by nic nie dało.
Mariusz, jak się czujesz po najszybszym zwycięstwie w karierze?
No, okres treningowy, tak jak już powiem, delikatnie przepracowany. No i to, co powiedziałem po prostu, poczekamy na to okienko, no i okienko znalazło się.
Because tonight, tonight, we sure fish shot funny dance floor to the bedroom suite we lock. Give me little more of the love, we not gonna stop. Brace it up, my girl, the bump it drop, drop. When you keep pressing back, girl, you a blow up this spot, girl. Make we reset the clock, girl. When you keep pressing back, girl, over and over.
Dynamite, oh, dynamite, oh.
Do the thing, do the thing.
You and me are meant to be. Dynamite, oh.
Co możesz powiedzieć? Mistrzu!
Mistrzu!
Mistrzu! Mistrzu! Dzięki bardzo!
Nóżka
Ale nie gratuluj mi, tylko gratuluj trenerowi, to jest, to jest jego zasługa, to nie jest moja zasługa.
Trenerze.
To jest jego zasługa.
To czyja w końcu?
Jego.
Zdecydujcie się!
Trenera! To jest, to jest tego tam za kamerą.
Trenerem.
To jest on.
Panowie, świetna robota. Pięknie się to ogląda. Kibicuję, gratuluję.
Poddanie roku?
Oby, oby, na to liczę. Moi drodzy, tym sposobem kończymy galę K S W sześćdziesiąt cztery. Bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się na kolejnej.
No wrong girl want to be. Put it bang, bang. None no wrong girl want to be. Girl, I get the loving non-stop, yo.
Tego nie puszcza, zawsze to wycina, więc tym razem też was serdecznie pozdrowię, powiem, że jesteście tu mile widziani, że was wszyscy zapraszamy, was wszystkich, ale i tak pewnie się to nie pojawi, więc...
Dobra, wytniemy to, wytniemy to, nie?